Czy myśliwy to najlepsza jednostka trzeciego poziomu w grze Heroes 5? Przekonajcie się sami, czas na kolejną ocenę. Myśliwy posiada dwa ulepszenia: Wielki Łowczy, który ma podwójny strzał oraz strzały ochronne, które ogłuszają przeciwnika, natomiast drugie ulepszenie, Mistyczny Łucznik, posiada pełną skuteczność w walce z dystansu oraz strzałę mocy. Jakie są zalety tej jednostki? Największą zaletą tej jednostki jest oczywiście bardzo dobre statystyki, bardzo dobre umiejętności, bardzo mocne strzelanie oraz to, że jest kluczową jednostką strategiczną na polu bitwy dla tej frakcji, czyli frakcji Sylwanu. Do głównych wad należy zaliczyć dość przeciętną obronę i przeciętną liczbę punktów życia oraz to, że podstawowa wersja, czyli myśliwy, jest bardzo, bardzo przeciętna. Ale według mnie całość tej oceny, zgadnijcie, ile będzie? Będzie to 4,5 gwiazdki, ponieważ to jest według mnie najlepsza jednostka tego poziomu oraz jeden z fajniejszych strzelców, więc zostaw łapkę, suba i oczywiście oglądaj kolejne shorty. Do zobaczenia za tydzień, trzymajcie się, pa pa!